Uwielbiam lato. Ciepłe wieczory, pachnące ogrody, spotkania z przyjaciółmi. To jest wspaniała pora roku, ale dla naszej skóry jest ona bardziej wymagająca. Oto moich pięć niezawodnych sposobów na jędrną, doskonale nawilżoną skórę, pełną naturalnego blasku. Odpowiednia pielęgnacja. Kieruję się prostą zasadą. Lekkie formuły na dzień, bogatsze i bardziej odżywcze na noc. A maseczka w płachcie pomoże nawilżyć i ujędrnić skórę, na przykład po dniu na plaży. Nie tylko twarz potrzebuje nawilżenia latem. Dlatego tą maseczkę, którą miałaś na twarzy, możesz zdjąć i położyć ją sobie na dekolt lub przetrzeć inne części ciała, które potrzebują nawilżenia. Po kąpielach morskich oraz opalaniu skóra będzie bardzo wysuszona, więc zadbaj o to, żeby jak najszybciej wziąć prysznic i nawilżyć skórę żelem aloesowym. Takie saszetki są niezwykle praktyczne, dlatego na plażę zawsze zabieram kilka sztuk. Moim osobistym hitem jest mgiełka nawilżająca. Zawsze mam ją przy sobie, czy to w torebce, czy w samochodzie i oczywiście jedną w łazience. Używam jej kilkanaście razy w ciągu dnia. Zawsze, gdy poczuję brak nawilżenia, szczególnie na twarzy, dekolcie czy ramionach. Mgiełkę stosuję także na makijaż. Rozpylam obok i wchodzę w nią. Makijaż zostaje nienaruszony, a utrwalony. Dzięki temu nasza skóra wygląda naturalnie i promiennie. Jedz wodę. To proste. Tak, tak, wodę można jeść. Nie pomyliłam się. Już wyjaśniam. Ciągle słyszymy o tym, żeby pić dużo wody. Najlepiej dwa trzy litry dziennie. I nie dość, że wychodzi nam to z różnym skutkiem, to picie tak dużych ilości wody nie gwarantuje prawidłowego nawilżenia skóry. Doskonałą alternatywą lub uzupełnieniem mogą być tak zwane wodne przekąski, czyli owoce i warzywa, które zawierają w swoim składzie nawet do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wody, a dostarczają nam również dodatkowo cennych minerałów i witamin. Wybierajmy owoce i warzywa o najwyższej zawartości wody, na przykład jagody, melony, ogórki, sałatę czy szpinak. Badania naukowe dowodzą, że woda zawarta w warzywach i owocach jest otoczona przez cząsteczki, które pomagają jej przedostać się do wnętrza komórek. Dlatego jest taka cenna. Make-up, no make-up.
Nie ukrywam, że na wakacjach nie lubię nosić pełnego makijażu. Żeby ujednolicić moją cerę i ukryć niedoskonałości, nakładam tylko bazę pod makijaż. Dieta na piękną skórę. Na poziom nawilżenia naszej skóry wpływają również kwasy tłuszczowe omega, które znajdują się w oleju, tłustych rybach, orzechach, awokado i oliwkach. Regularne jedzenie dosłownie kilku orzechów dziennie daje znaczącą poprawę jędrności i nawilżenia skóry już po dwóch tygodniach. Jeśli zastanawiasz się, ile orzechów możesz zjeść, zjedz tyle, ile zmieści się w zamkniętej dłoni. Nabiał, który jest bogaty w wapń, pomaga utrzymać wodę w komórkach. Idealna potrawa na lato? Mizeria. Ogórek nawadnia, a nabiał zatrzymuje wodę w komórkach. Gua sha. Usuń opuchliznę i pobudź skórę twarzy. Czy wiecie, że odwodnienie może powodować zatrzymanie wody w organizmie oraz opuchnięcia? Dzieje się tak szczególnie latem. Moim super trikiem jest masaż twarzy coraz bardziej popularną guaszą. W gorący dzień wkładam kamień gua sha do lodówki i gdy się schłodzi, wykonuję nim masaż, który w ciągu kilku minut redukuje opuchliznę twarzy, szczególnie pod oczami. Polecam Wam również jogę twarzy. Odsyłam Was do mojego filmiku, a tymczasem życzę Wam przyjemnych wakacji, wspaniałego lata. Do zobaczenia!